Witam serdecznie, Marcin Mierzejewski, tabletowo.pl. Do redakcji trafiła niedawno Toshiba Encore 8. Japoński koncern, który wyprodukował to urządzenie, znany może być Wam przede wszystkim z tworzenia komputerów osobistych i akcesoriów. Jednak od niedawna postanowił zaatakować również sektor urządzeń mobilnych, czego przykładem może być ten oto tablet. Ale to nie wszystko. Na łamach tabletowo mogliście przeczytać, że Japończycy planują wprowadzenie następcy tego modelu, a także 7 i 10-calowy odpowiednik oparty o platformę Windows 8.1. Toshiba pomyślała również o fanach Androida, atakując niskobudżetowy rynek. Excite Go, którego miałem przyjemność opisywać, poraża stosunkiem jakości użytych podzespołów do ceny. Jak będzie sobie radził koncern, zobaczymy już wkrótce. Tymczasem zapraszam do rozpakowania i prezentacji tabletu. No dobrze, mamy już zbliżenie na pudełko. Zanim przejdę do rozpakowania zestawu, zobaczmy, jakie informacje producent umieszcza na opakowaniu. Tablet posiada 8-calową matrycę w rozdzielczości 1280 na 800 pikseli. Co ważne, Toshiba zaopatrza swój ekran w autorską technologię Auto Bright Display. W teorii ma ona zapewniać szerokie kąty widzenia i pełną widoczność w słońcu. W pełnej recenzji oczywiście pokażę Wam, jak prezentuje się ta matryca. Idźmy dalej. Tablet posiada dwie kamery, 8-megapikselową z tyłu i 2-megapikselową z przodu. Wsparcie dla komunikatorów typu Skype. W urządzeniu zostały umieszczone trzy porty mikro, HDMI, USB i SD, a także, co istotne i o co często pytacie, moduł GPS. Oprócz tego tablet przystosowany został do obsługi jedną ręką, a także posiada wsparcie dla Xboxa. Oprócz tych informacji z boku na szybko doczytałem, że zestaw posiada pełny pakiet Office 2013 dla użytkowników domowych i uczniów, bezterminowy. Osoby, które są zmuszone do pracy mobilnej w terenie, będą zachwycone. Z ważniejszych rzeczy podwójny mikrofon z technologią kształtowania wiązki, a także dwa głośniki stereo z technologią Dolby Digital Plus. Ponieważ jestem melomanem i lubię słuchać muzyki, oczywiście ukażę, jak prezentuje się jakość słyszanego dźwięku z tych oto głośników. No i chyba to by było na tyle. Przejdźmy zatem do rozpakowania.
Jak widzimy, Japończycy nie wzbogacili zbytnio swojego zestawu, aczkolwiek jest on konkretny i zawiera najpotrzebniejsze akcesoria. Sam tablet przedstawię Wam na końcu. Odkładamy go na bok. W zestawie mamy ładowarkę sieciową. Posiada ona moc 2 amperów. Takie fajne logo Windowsa. Macie tutaj port na USB, co będzie świadczyło o tym, że następne akcesorium, którym jest kabel USB, będzie służyć również do ładowania. Tak prezentuje się kabelek z bliska. Jest to kabel USB z przejściem na mikro USB, ponieważ Toshiba nie pokusiła się o zaimplementowanie żadnych pełnych portów. W zestawie znajdziemy zestaw kartoników. To, o czym wspomniałem wcześniej, pełna licencja Microsoftu na Office'a 2013 wersji Home and Student. Proszę tego nie wyrzucać w przypadku, gdybyście zakupili taki tablet, gdyż wtedy nie aktywujecie licencji. Oprócz tego mamy szybkie wprowadzenie. Osoby, które nie są biegłe w korzystaniu z tego typu urządzeń, będą zachwycone. Jest to taka krótka instrukcja obsługi w języku polskim oczywiście. Mamy również podręcznik bezpiecznego i wygodnego korzystania z komputera tudzież tabletu oraz ograniczoną gwarancję, którą, tak jak widzicie dalej, możecie sobie na stronie producenta rozszerzyć. Szkoda, że ta oto instrukcja już nie została napisana w języku polskim. No ale nie oczekujmy wszystkiego. No i to by było tyle, jeśli chodzi o nasz zestaw. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać? Na dolnej ścianie pudełka macie szybki przegląd akcesoriów, które możecie sobie dokupić do Encore. Mamy tutaj case w czterech kolorach: czarnym, pomarańczowym, zielonym, niebieskim. Rysik pojemnościowy. Ja na potrzeby recenzji zakupiłem sobie taki pen, ale oczywiście jest też dedykowany do Toshiby. Mamy w przypadku, gdybyśmy nie lubili zwykłych case'ów, wsówkę, taką czarną z wstawkami kolorowymi. No i na tym zestaw akcesoriów się kończy, aczkolwiek zapewne można kupić ich o wiele więcej. No tutaj producent oczywiście nie umieścił takich informacji. Dla osób, które chcą się zaopatrzyć w dodatkowe akcesoria, zapraszam na popularne serwisy aukcyjne. No dobrze, przejdźmy zatem do naszego głównego bohatera. Tak prezentuje się Encore z bliska.
W orientacji pionowej, tak mamy go w orientacji poziomej. Co warto podkreślić, tablet jest stosunkowo ciężki i dosyć gruby. Posiada fajną fakturę, leży solidnie w dłoni. Problem z trzymaniem go osoby z większymi dłońmi nie powinny mieć. Jak widzicie, ja mam malutkie ręce, ale osoby zaopatrzone w długie palce z łatwością obejmą to urządzenie. Przejdźmy zatem do prezentacji portów. Tak się prezentuje matryca, 8 cali przekątna. U góry w prawym rogu mamy moduł aparatu, kamerę do wideorozmów. W dolnym lewym rogu napis Toshiba oraz przycisk dotykowy Windowsa, charakterystyczny dla urządzeń z systemem Microsoft Windows 8.1. Od dołu mamy dwa głośniki stereo. Dalej idźmy. Przycisk włączania oraz regulacji głośności. Kolejną krawędź, najciekawszą zresztą, prezentują mikrofony po skrajnych krawędziach. Od lewej mamy dalej jack audio. Możecie podłączyć zestaw słuchawkowy, który sobie dokupicie, bo w zestawie takowego nie ma. Dalej mamy port micro HDMI. W przypadku gdybyśmy chcieli podłączyć nasze urządzenie pod zewnętrzny monitor. Port micro USB, który służy do przesyłu transmisji danych oraz do ładowania. To by było na tyle z tej krawędzi. Ostatnią krawędź mamy tutaj port microSD. No i to by było na tyle. Jeszcze przedstawię tył, jak wygląda 8-megapikselowy moduł aparatu, oczywiście bez diody doświetlającej. Jak widzicie, przyjemny kolor tabletu. Osoby, które są estetami, będą chciały zwrócić uwagę na ten aspekt, mogą być zachwycone. Srebrny napis Toshiba. No i tak prezentuje się tablet. Myślę, że na szersze informacje trzeba poczekać do pełnej recenzji. Tam opiszę każdy z możliwych i kluczowych funkcji podzespołów. Jeżeli chcielibyście o coś mnie zapytać i chcielibyście, abym umieścił to w pełnej recenzji, zostawcie informacje w komentarzach. Postaram się tym zająć. Tymczasem zapraszam Was już wkrótce na pełną recenzję. Marcin Mierzejewski, tabletowo.pl.